Dzień dobry. Dzisiaj postanowiłam wykonać swój kolejny projekt. Pisałam już po kamieniach, po szkle, po porcelanie, po liściach i tym razem postanowiłam e, zrobić napis na poduszce. To jest poszewka do poduszki bawełniana i do tego użyję pisaków tekstylnych edding. Mam tutaj różne, różne rodzaje z grubą końcówką, z cienką końcówką. One są e, niespiralne do sześćdziesięciu stopni, poniżej sześćdziesięciu stopni, jeżeli się pierze materiały, to to powinno wszystko zostać. Te pisaki mają grubą końcówkę, dwa do trzech milimetrów. Tutaj mam kolor zielony, żółty, niebieski, czerwony i czarny. A tutaj mam czarny, czerwony, pomarańczowy, różowy i czerwony, czyli troszeczkę, nie, różowy to jest. I troszeczkę one się różnią, te, te dwa zestawy kolorystyczne. Gruba końcówka dwa do trzech milimetrów, a tutaj mam pisaki tekstylne z cienką końcówką, to jest, to jest yy, grubość jednego milimetra i tutaj jeszcze mam czarny. Dobrze, to zaczynam działać. W moim e-booku do hand letteringu możecie znaleźć różne projekty, różne, różne fajne napisy i możecie na przykład taki jeden napis wykorzystać w tym celu. Tutaj mam na przykład takie słowo, takie, taką sentencję make it happen i obrócę teraz tą kartkę w drugą stronę, zarysuję ją ołówkiem i przeniosę ten napis na moją poduszkę, a później poprawię to wszystko pisakami tekstylnymi. Obróciłam teraz moją kartkę na drugą stronę i zaczynam ją ołówkiem zamalowywać. Czyli wszędzie, gdzie są litery, muszę, muszę obrysować je ołówkiem, bo to później będę, będzie, będzie działało jak kalka. Gdy to obrócę i zacznę pisać, to wszystko się przeniesie. Dobra, to ja sobie tutaj rysuję. Tak wygląda cała strona zarysowana ołówkiem. Wszędzie, gdzie były litery, po prostu to zamalowałam, tak? I zaraz będę to przenosić tak, jakby to była kalka. Dobrze, teraz odwracam kartkę na moją poduszkę, czyli od dołu jest ta część, która jest zamalowana ołówkiem. Umieszczam tak na środku na mojej poszewce. Biorę czarny pisak, to jest zwykły, zwykły pisak edding tysiąc dwieście, to nie jest brush pen, tylko ma zbitą, twardą końcówkę. I teraz będę objeżdżać te litery wszędzie i wtedy tak jak, tak jak kalka mi się to wszystko odbije na poduszce. Czyli poprawiam litery i one mi się ładnie wszystkie odbiją na moim materiale, na poszewce. Mocno przyciskam, aby mieć dobry wzór i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Dobrze, tak wygląda to odciśnięte na poduszce. Teraz biorę markera tekstylnego edding cztery tysiące sześćset i będę teraz pisać już bezpośrednio na poduszce. Tu mam odciśnięty wzór, jak to ma wyglądać i zaczynam. Oczywiście w niektórych miejscach trzeba parę razy przejechać, żeby to bardziej pokryło. Tutaj stosujemy oszukaną kaligrafię, no bo przecież brush penem bardzo ciężko by było to napisać, nawet chyba nie, nie ma brush penów do pisania po tekstyliach, więc grube linie musimy sobie dorysować tak, jak ja tutaj to robię. I teraz będę literka po literce po, po prostu poprawiała to wszystko tym markerem tekstylnym. Tak to się już przedstawia. Zaczynam pisać ostatni wyraz, czyli linia po linii poprawiam. Teraz wziąłem trochę grubszy marker, ten o grubości dwa do trzech milimetrów. Łatwiej mi zrobić tą grubą kreskę, obrysować ją. I tak wygląda moja poszewka chwilowo. Tak wygląda gotowy napis na mojej poszewce. No ale ta poszewka byłaby trochę nudna, gdyby tylko taki napis na tym był. Więc jeszcze coś tutaj dorysuję. Mam zamiar dorysować jakieś kwiatki albo kaktusy, jakieś liście, żeby tutaj coś się działo. W tym, w tym dolnym lewym rogu jeszcze będzie jakaś mała ilustracja, żeby to fajniej wyglądało. Zobaczcie. Taki własny, spersonalizowany napis na poduszce. Można to wykonać, wykorzystać jako prezent dla kogoś, dla chłopaka, dla męża. Myślę, że na pewno osoba obdarowana na pewno by się ucieszyła. Dobrze, to ja zabieram się teraz za narysowanie jakiegoś liścia albo kaktusa. Myślę, że tutaj będzie taki listek, a tutaj będzie kaktus Echeveria i to rysuję już od razu ołówkiem bezpośrednio na materiale, bez, bez kalkowania, bo to jest dosyć proste, więc nie potrzebuję tutaj pomocy kalki. Okay. Ja już skończyłam, nie chcę więcej przesadzać z tymi obrazkami, bo nie wiem później, jak to będzie wyglądało. Tutaj kaktus Echeveria, tutaj dwa liście, tutaj taka gałązka, jedna gałązka, druga gałązka i tak to będzie wyglądało. Zabieram się teraz za poprawianie konturów, znowu pisakami tekstylnymi. Dobrze, moja poszewka już wygląda tak, tak się prezentuje, ale troszeczkę nudnie to wygląda, nudno to wygląda, e, dlatego jeszcze pomaluję, pomaluję liście na zielono. To mam zielony kolor i tutaj w tych cienkich też mam zielony, to jest trochę jaśniejszy zielony i tutaj mam jasny niebieski. I postaram się je um, zmieszać ze sobą, żeby nie mieć takie, takie, um, takie żywe kolory zielone, tylko żeby to było takie bardziej naturalne. E, czyli tak jak po, podczas malowania zmieszam, zmieszam po prostu te kolory ze sobą i utworzy się taki ładny, naturalny kolor. Ale zaraz Wam to pokażę, jak na palecie wymieszam ze sobą te kolory. Bardzo fajne kombi, te wszystkie pisaki to jest taki fajny morski, zielony, jasny, niebieski i ciemny zielony. Naniosę tutaj na paletkę I wymieszam ze sobą i będę zaraz nanosić. Paleta barw. Tutaj mam taki stary pisak, który już jest wysuszony, on jest suchy, brudny i on mi się super do tego nada, bo ja wy-, wymieszam teraz ze sobą te kolory, połączę je ze sobą i przez to uzyskam taki fajny, zielonkawy odcień i nie będzie on taki, taki ciemny, będzie bardziej wyglądał naturalnie. Jasny zielony z ciemnym zielonym, żeby taki, taki yy, pośredni odcień uzyskać. I teraz nanoszę na mojego kaktusa. I tak listek po listku. I będzie zaraz to bardzo fajnie wyglądało. To jest bardzo fajne, że ten, ten, ten czarny pisak, on już tak wsiąkł, już tak, tak jakby zastygł w tym materiale, że nawet jak robię blending tutaj, to nic się z tym nie dzieje, w ogóle się nie rozmazuje. Jedyne, co mi się jeszcze rozmazuje, to jest ołówek, który, który tutaj zostaje, ale myślę, że gdy to się wypierze, to wtedy już to zniknie, nie będzie takie ciemne. Ale bardzo mi się podoba, jak się rozprowadzają kolory, że nie miesza się z tym czarnym konturem tutaj od tego pisaka, którym poprzednio um, rysowałam kontury. Jestem zachwycona, jak fajnie można blendować um, pisaki tekstylne. Nie myślałam, że to tak fajnie pójdzie na materiał, a jednak zobaczcie. Najpierw zrobiłam to jaśniejszym zielonym, um, tutaj te środki powypełniałam bardziej i teraz te końcówki, bo wiecie, że w, ka w kaktusie Echeveria te końcówki są takie dosyć ciemne. Nakładam tutaj um, tego ciem ciemnego niebieskiego troszeczkę i właśnie te końcówki tak troszeczkę je dokolorowuję. I świetnie to wygląda, bardzo mi się podoba. Także można blendować nawet po materiale pisakami tekstylnymi. Zaraz się zabieram za kolejne liście. Tak wygląda moja gotowa poszewka. Na tym już skończę, tyle mi wystarczy. Nie malowałam tego tak mocno, żeby, żeby kolor pokrywał zupełnie, tylko starałam się wyblendować te listka. Tak jak mówiłam, do pracy użyłam markerów tekstylnych od Edding z grubą i z cienką końcówką. Bardzo fajnie to się sprawdza. Super też można je wyblendować, używając paletki, na której um, mieszamy sobie kolory i żeby, żeby uzyskać jakieś takie przejściowe kolory, a nie takie mocne, ciemne, zielone.
Ołówek jest w niektórych miejscach widoczny, ale to normalne, bo nie wszędzie jeździłam po ołówku, ale gdy to pójdzie do prania, no to ołówek się zmyje, a kolor zostanie, bo on jest to niezmywalny do sześćdziesięciu stopni, czyli można wyprać w pralce i on się nie zmyje. Jedyne co to jeszcze zauważyłam, jeżeli się blenduje i nanosimy tutaj kolor, to trzeba szybko dosyć, dział-, dosyć szybko działać, bo ten kolor um, zasycha i ciężko, ciężko się rozprowadza. Tak jak ja tutaj każdy krok starałam się Wam pokazać, nagrywałam wideo albo, albo robiłam zdjęcie, no to, to ten kolor mi tutaj zasychał, ale, ale to właśnie tak ma być, bo gdy piszemy, to tutaj cały, cały ten, ten tusz, który jest w pisaku, on wsiąka i zastyga, on jakby się tak utwardza i, i staje się taki już niezmywalny, więc też to zauważyłam tutaj na tej palecie, że po prostu nie mogłam już go tak fajnie wymieszać, on się robił taki, um, już taki stały i nie można było z nic z tym zrobić.